Kielce, gdzie woda z kranu ma więcej charakteru niż niektóre osoby. Kielce. Jedyne miasto w Polsce, które brzmi jak odgłos kichnięcia i jednocześnie może cię zaskoczyć bardziej niż babcia z iPhone'em. Tu historia spotyka się z betoniarką. A legenda o powstaniu miasta zapewne zaczyna się od słów: „Dawno, dawno temu ktoś tu się zgubił i już został”. Najważniejszy punkt miasta? Kadzielnia, czyli wielka skała w środku miasta, która wygląda, jak ktoś postawił Giewont na szybko, bo budżet na Tatry się skończył. Mówią, że to amfiteatr, ale każdy kielczanin wie, że to miejsce, gdzie młodzież z 3LO robiła sobie zdjęcia na fotkę.pl w 2006 roku. Komunikacja miejska? Taka, że jak autobus przyjedzie na czas, to kierowca sam się dziwi. Ale za to masz gwarancję widoku. Blokowiska, kepsy, dwa gołębie w akcji i pana, który zawsze coś krzyczy do siebie albo do ciebie, ciężko powiedzieć. A mieszkańcy? Twardzi jak skały na Świętym Krzyżu. Kielczanin się nie boi. Ani mrozu, ani inflacji, ani faktu, że znowu zamknęli drogę w centrum, bo coś robią. Jak cię kielczanin nazwie kutasem, to z miłości. Słynna ulica Sienkiewicza, deptak legenda. Przeszedłeś ją raz, jakbyś zdobył poziom w RPG. Przeszedłeś ją zimą. Masz prawo do herbaty z prądem i dożywotni szacunek.